Jestem teraz na dzielnicy Zehlendorf i patrzcie, tutaj mają światła, a po drugiej stronie wszystko nie działa. Tutaj nic nie działa, a tam widać, bo mają lampy włączone, tam mają prąd. No i moja teza się prawdopodobnie potwierdza. Tutaj światła nie działają, że stoją ten ochotnicza straż pożarna stoi, a tam już z przodu są agregaty i policja z napojami. Słychać też ciągle policję, ponieważ policja patroluje te części miasta, gdzie nie ma prądu. Słyszę też po raz drugi kolejny helikopter. Patrzcie, tu helikopter. Właśnie tutaj można się ładnie ocieplić. Tutaj jest właśnie generator prądu. Tutaj lepiej wygląda niż na poprzedniej stacji, gdzie ja byłem. I mimo tego ludzie muszą co 20 minut czekać, żeby wziąć pociąg. Masakra. Jak widać, informują, gdzie można dostać ciepłe napoje lub zupę. No tutaj jakby już osiedle odżyło. Nie tak jak na tamtym innym przystanku. Co jest najśmieszniejsze, to to, że tutaj akurat wille są. Jak widzicie, już trochę lepiej tutaj wygląda. <laughs> Więc akurat zawsze trafia na tych niewłaściwych. Ale miałem teraz problem z pociągiem, ponieważ pociąg nie przyjechał i następny miał być dopiero za pół godziny, więc złapałem autobus i w 15 minut przyjechałem tutaj. Miałem akurat szczęście. Patrzcie, tutaj do dworca macie prąd, a dalej ciemno. Jedyne co świeci to z daleka Lidl, a tak to ciemno. Całkowicie ciemno, patrzcie. Świecą tylko samochody i autobusy. No a tutaj macie normalnie prąd. Na dworcu jest prąd i tutaj wszystkie sklepy mają prąd. Normalnie w szoku jestem. To są wszystko budynki mieszkalne.